Mandy i ja witamy Was w Adwencie. Adwent oznacza przyjście. Mam wieniec adwentowy. Wieniec adwentowy przygotowuje nas na przyjście Jezusa. Jest zrobiony z wiecznie zielonych roślin, które przypominają życie. Koło symbolizuje życie wieczne. Są cztery świece, trzy fioletowe i jedna różowa. W pierwszym tygodniu zapalamy fioletową świecę nadziei, zwaną świecą proroctwa. W drugim tygodniu zapalamy świecę pokoju, zwaną świecą betlejemską. Ona też jest fioletowa. W trzecim tygodniu zapalamy różową świecę radości, zwaną świecą pasterzy. W ostatnim tygodniu zapalamy ostatnią fioletową świecę miłości, zwaną świecą aniołów. W Boże Narodzenie zapalamy świecę w środku, świecę Chrystusa, symbolizującą Jezusa, światło świata. Wszedł w ciemność, przynosząc światło. Adwent oznacza przyjście. W te cztery tygodnie myślimy o przyjściu Jezusa, jak przyszedł jako dziecko, ale też o Jego powrocie jako król. Adwent to początek kalendarza kościelnego. Zaczyna się po święcie Dziękczynienia i trwa do Bożego Narodzenia. Adwent to czas świętowania pierwszego przyjścia Jezusa i oczekiwania na Jego powrót jako Króla Królów. Reprezentuje oczekiwanie, nadzieję i przygotowanie na to, kim jest Chrystus. Przyszedł na świat jako człowiek, będąc Bogiem i człowiekiem. Przyszedł, by być z nami. Jezus przyszedł pokornie jako dziecko. Przyszedł dla ciebie. Przyszedł dla mnie i wszystkich. W te cztery tygodnie oczekujemy Bożego Narodzenia, świętując Jego narodziny i znaczenie. Był Bogiem i człowiekiem, który zstąpił do nas. Emanuel to Bóg z nami. Mam nadzieję, że zdobędziecie wieniec, zapalicie świecę co tydzień i oczekujecie Bożego Narodzenia w nowy sposób. Nie chodzi tylko o prezenty, chodzi o obecność Boga z nami. Kochał nas, by zejść na ziemię. Jakiego wspaniałego Boga mamy. Mam nadzieję, że w tym adwencie będziecie cieszyć się obecnością Boga i rodziny, a nie skupiać się na prezentach. Życzę wspaniałego adwentu i wróćcie w przyszłym tygodniu, gdy zapalimy drugą świecę i odpowiem na pytania o Boże Narodzenie lub wiarę w Jezusa. Skontaktujcie się ze mną, Nancy Joy, przez moją stronę nancy joy dwa u kropka com, N A N C I J O I numer dwa u kropka com. Modlę się o spokojny adwent i wesołe Boże Narodzenie.